Tu jest pan prezes. Witam pana prezesa, witam.
Zapraszamy, jest fajnie, ciepło, ognisko rozpalone, czekamy na was.
Dobrze, o, saneczki czekają. Wszystko już jest, koni brak. Zbyszku, powiedz mi, co ty tutaj robisz?
No, w tej chwili rozpalam ognisko, które już naprawdę się pali.
Tak.
No, za chwilę może będziemy, no, we własnym zakresie przygotowywać kiełbaski.
Aha.
No, jeszcze rozstawimy tutaj jakieś ławeczki. No, już nie wspomnę o stolikach, no, coś na te stoliki podamy.
No.
A potem już kulig i totalna zabawa.
Totalna zabawa.
Naprawdę zapraszamy serdecznie.
Jak tam? Humory dzisiaj? Jak tam? Dzisiaj nie mów, gdzie? Co? Nie mów?
Bo nawigacja mnie źle poprowadziła.
Hello.
Od rodziców.
Cześć, dziewczyny. Mam przykazanie was chwilę ponagrywać, więc was nagrywam.
Spod kopyt lecą skry, hej, lecą skry. Zmarznięta ziemia drży, hej, ziemia drży. Dziewczyna tuli się, hej, tuli się.
Cześć, Pawle! Witamy! Cześć!
Patrz, gwiazdy świecą w domach.
Cześć, malutkie.
Z kopyta kulig rwie, z kopyta kulig rwie, z kopyta kulig rwie, z kopyta kulig rwie. Hej! Pa, pa, pa.
Michał, co masz? Bez paliwa, no wiecie co? A wy tam jesteście na dworzu, można.
Pędzi kulig niczym błyskawica. Hej, porwali te pany prosto od Kmicica. Hej, porwali te pany prosto od Kmicica. Zbójnik od Kmicica, zbójnik szarooki. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoki. Hej, z wierzchu baranica, a pod spodem smoki.
Jest! Są! Następne czekolady!
Ciągną, ciągną sanie góralskie koniki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Ej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Coraz który krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Hej, echo odpowiada, bo mu za to płacą. Spod kopyt lecą skry, hej, lecą skry.
Paweł, jak konie mają na imię, powiedz?
Riko i Inka.
Riko i Inka. To jest który?
Lewy to jest Inka, prawy to jest Riko.
Proszę. Ile one mają lat?
Inka ma 6, Riko ma 5.
Młode konie. One też jeżdżą pod siodłem, czy nie? Chodzą. No proszę. A jaka to jest rasa, powiedz? To są, słuchajcie, Ślązaki. Proszę. Ale one się... No, tak, o. Tu widać teraz takie gwoździe, widzicie? Tutaj przy podkowie, o. Śruby, przepraszam, żeby się nie ślizgały. Wszystkie cztery nogi są podkute i wszystkie mają powkręcane hacele.